Hej, hej, tu Aika, witam was w kolejnym odcinku, witam was na takim tle, dlatego że w moim pokoju mam właśnie taką mapę z Biedronki i postanowiłam, że na takim tle nagram, ale nie mogę wam pokazać całej, dlatego że z boku są tutaj moje zdjęcia, więc widzicie tutaj kontakt. No ale to pomińmy, dzisiaj nagrywam filmik, w którym pokażę wam, co mam na moim telefonie, dlatego że mój telefon zmieniłam jakoś na koniec wakacji albo na początek września. I mam aktualnie iPhone'a X, czyli iPhone'a 10. Na obudowie mam właśnie Fingerloopa, którego wam bardzo, bardzo polecam. I mam tutaj pancerną obudowę, dlatego że ja jestem taką osobą, która szybko psuje telefony, albo na przykład mi często spadają, albo po prostu się psują, bo spadają, czyli w sumie to na jedno wychodzi. Na ekran. <coughs> Dlaczego jak nagrywam, to mnie zawsze łapie kaszel. No i na ekranie mam tutaj taką szybkę ochronną, czy szkło ochronne, które bardzo, bardzo polecam, bo telefon kiedyś, pamiętam, znaczy w tym roku, spadł mi, jak wychodziłam z auta, spadł mi na chodnik i nic się nie stało totalnie. A jak mi spadł, bo robiłam sobie zdjęcie do miniatury, spadł mi z biurka, bo wiecie, ja mam taką półeczkę na górze na biurku, spadł mi na biurko, to się tak pękł i ja byłam w ogóle taka przejęta, że nie, popsułam telefon, to się okazało, że nawet telefonu nie popsułam, tylko właśnie tą szybkę. Uwaga, odblokowujemy, na tapecie mam mojego psa Trolla, czyli Tole, no bo bez niej po prostu żyć nie umiem. I tutaj jest pierwsza strona. Tutaj mamy pierwszą stronę, to są takie aplikacje, z których rzadziej korzystam, czyli mail, kalendarz, zdjęcia i aparatu dużo korzystam. Dalej mamy pogodę, no z tej pogody mało korzystam, bo mam inną aplikację. Notatki, no to z notatek też czasem się zdarza, że korzystam, najczęściej właśnie z nich korzystam, kiedy dodaję seriale, które właśnie obejrzałam z Netflixa, czy z HBO, czy ogólnie jakiś serial, bo po prostu tam piszę sobie, żeby nie zapomnieć, żeby wam potem polecić albo nie polecić. Apple Store Unnecessary to jest właśnie taki folder, w którym w ogóle mam rzeczy, których w ogóle nigdy praktycznie nie używam. Jedyne, co z tego najczęściej używam, to są właśnie pliki. I z tego całego folderu najczęściej korzystam z plików, dlatego że jak na przykład pobieram coś z Librusa, jak nauczyciel wyśle, to tam mi się automatycznie na telefonie pobiera w plikach. Także lecimy dalej, mam zegar, rzadko z niego korzystam. Ustawienia, no nie wiem nawet jak się nazywa, Addictives, nie wiem jak nawet to przeczytać, bo to jest Addictives, więc nie wiem jak to przeczytać. Ale mam tutaj kompas, porady, dyktafon, kontakty, lokalizator, są takie aplikacje, których nie mogę właśnie odinstalować, bo są na Apple'u, a ich nie używam praktycznie w ogóle. Tak samo jak tam skróty. No i tutaj mam jeszcze taką baterię, a na dole mam tutaj telefon, Safari, MMS-y, MMS-y? Nie, wiadomości oraz jeszcze mam tutaj Messenger, z tego bardzo dużo korzystam. Dalej lecimy, mam tutaj dużo folderów. I tak, pierwszy folder To folder media. Wiadomo chyba, co to jest Facebook, Instagram, Snapchat, YouTube, Twitter, WhatsApp, TikTok i Pinterest. No to nie będę wchodziła, bo chyba każdy wie, o co chodzi. Następna aplikacja, a raczej folder. Jest to folder z Editing, nie wiem, czy się czyta, bo wszystko napisałam po angielsku, a nawet nie wiem, jak to przeczytać, więc pomijmy. Jest to folder do edytowania zdjęć, filmów, do dodawania napisu na przykład, albo po prostu i mam tutaj tak, PicsArt, moja ukochana aplikacja, w niej zawsze i wszystko obrabiam, wszystkie zdjęcia, miniatury, po prostu ją uwielbiam. iMovie, w nim montuję filmy, ale akurat na komputerze, bo na telefonie, no nie nagrywam telefonem, więc montuję właśnie na kompie. Record It to właśnie nagrywam tym filmik z rzutu ekranu. It Studio, to właśnie takie studio dla youtuberów, jeśli nagrywacie na YouTubie, to jest to przydatne, bo widzicie, ile macie subskrypcji, wyniki najnowszych filmów, widzicie tu swoje filmy, komentarze, no także bardzo, bardzo to polecam. Plan to jest właśnie aplikacja taka typowo do Instagrama, dlatego że po prostu tutaj planujecie sobie zdjęcia, jakie chcecie dodać na Instagrama oraz opisy. Ja rzadko tego używam, naprawdę. Nebi Film, też to czasem Wam polecam. Tutaj dodajecie sobie zdjęcie i obrabiacie, dodajecie takie kuleczki na to, no nie wiem, jak to nazwać. Story, czyli Unfold, jeszcze mam Magisto. Magisto, uwielbiam tą aplikację, jak jeszcze miałam Samsunga kilka lat temu, ze 2, 3, 4 lata temu, to po prostu Magisto była najlepszą aplikacją, jaką miałam na telefonie, dlatego że po prostu ona mi robiła sama filmiki ze zdjęć, na przykład porobiłam zdjęcia, filmy, coś i ona mi robiła sam filmik, to było takie fajne wspomnienia w ogóle, także bardzo wam polecam. Kamera Connect, nie umiem tego używać za bardzo, kiedyś mi to wyszło, ale teraz nie, bo dawno tego nie używałam. Jest ona po angielsku, jest to aplikacja, dzięki której mogę się łączyć z moim aparatem i no nie za bardzo wiem, o co w niej chodzi, bo no mówię, jest po angielsku, kiedyś tam ją bardziej umiałam obsłużyć. Snapseed, byłam na zajęciach fotograficznych, pan polecił tą aplikację, rzadko jej używam, nawet jeszcze nie używałam. Dalej mamy tutaj folder z grami. Tak, gram sobie czasem, mam Simsy, Pick Me Up, Subway Surf, Państwo Miasta, Uno, Plant vs Zombie 2, Pokemony i Tiny Decisions. Czyli wiecie, aplikacja, w której macie takie koło i ona decyduje, na przykład będziecie sobie, nie wiem, iść na spacer, czy zostać w domu i na przykład wybierze iść na spacer, no to wtedy wiecie, co macie już wybrane. Także polecam wam te wszystkie gry, najbardziej chyba lubię Plant vs Zombie i Simsy i Państwo Miasta, to są zdecydowanie moje ulubione gry. Dalej mamy tutaj folder z napisem Films i TV Series. I tutaj mam wszystkie aplikacje typowo do oglądania filmów, seriali i mam tutaj HBO Go, Netflix, Apple TV. Nie korzystałam z tego, dlatego że żeby sobie tutaj jakiś film ściągnąć, albo pobrać, albo po prostu wypożyczyć, no to trzeba zapłacić, a no mi się nie chciało. TVP Sport, polecam wam tą aplikację, sprawdzam w niej wyniki sportowe, szczególnie jak jest sezon skoczków narciarskich i skoków narciarskich, to cały czas non stop wchodzę i praktycznie sprawdzam, oglądam tutaj też po prostu Wszystkie wydarzenia sportowe, jak nie mam mnie w domu, a mnie coś interesuje. I tutaj mam player, zainstalowałam to, dlatego że chciałam zobaczyć, czy będzie tutaj odcinek Magdy Gessler, Kuchennych Rewolucji z Pewnego Miasta, także no po prostu dlatego to zainstalowałam. Kolejny folder jest to folder Other, czyli takimi aplikacjami, które nie wiedziałam, gdzie dać. Są to aplikacje inne, czyli mam tutaj SWRM, odlicznik. Odlicznik jest bardzo, bardzo fajny i to Wam polecam. Tutaj sobie odliczam akurat do świąt i do koncertu Harry'ego, który może się odbędzie, no bo nigdy nie wiadomo. Bitmoji to jest aplikacja kompatybilna z Snapchatem i to właśnie widzicie moją osóbkę, jak sobie stworzyłam, także no polecam Wam tłumacz, Gmail czy Gmail, czy to się czyta, kalkulator, multikino i tłumacz, który mi się właśnie zainstalował, kiedy pobrałam aktualizację telefonu, ale go nie używam, bo tam nie ma języka polskiego jeszcze, ale podobno będzie, bo już Apple szuka albo znalazło osoby z Polski, żeby do pomocy. Mam nadzieję, że Siri będzie po polsku, bo po angielsku też oczywiście rozumiem i w ogóle dużo, ale wolę jakoś tak po polsku. Dalej mam tutaj aplikację Travel and Weather, tutaj mam pogoda i radar, Google Maps i Bing. Bing to jest taka aplikacja, dzięki której zaznaczam, gdzie byłam, w jakim mieście i w jakim kraju byłam. Także wam bardzo, bardzo tą aplikację polecam. Aktualnie zobaczyłam 22% Europy. Tu możecie sobie też zobaczyć, w jakich krajach byłam w Europie. Kawałków Francji i kawałków Włoszech. Byłam w Anglii, w Niemczech, w Polsce, Czechach, Austrii, Słowacji, Słowenii i w ogóle takich krajach. Także no polecam wam tą aplikację, też sobie też oczywiście wszystko to zaznaczyłam, lecąc dalej. Mam tutaj aplikację z muzyką, tutaj mam Spotify, Shazam. Shazam wam niezmiernie polecam. Dzięki tej aplikacji dowiedziałam się o nazwach tylu piosenek, na przykład mnie interesuje, a nie wiem, jak się nazywa ta piosenka, no to wtedy odpalam Shazama i zazwyczaj on właśnie wszystko odnajduje. Dalej mam muzykę, nie używam tego. Radio Polska zainstalowałam, bo coś tam było potrzebne, żeby posłuchać z radia. I dalej mam jeszcze GarageBand, nie wiem, rzadko używam, zainstalowała mi to kuzynka. Dalej mam tutaj aplikację shopping, czyli mam tutaj Rossmann, Żabka, AliExpress, McDonald's, moje konto bankowe, aplikację mojego banku oraz jeszcze pyszne.pl, ale z pyszne.pl rzadko korzystam, no bo mieszkam w tak małej miejscowości, że po prostu nie mam gdzie tego zamawiać. No ale to pomijmy. Dalej mam tutaj tak, MyTom i MyAngela zainstalowałam to dla kuzynki, ale tego używam i gram w to, bo po prostu mega, mega, mega to lubię. Dalej mam tutaj aplikację z lekcjami. Jak się okazało, że po raz drugi będziemy mieli zdalne nauczanie, to postanowiłam, że po prostu tą aplikację i ten folder sobie zrobię i tę aplikację ściągnę. Czyli mamy tutaj aplikacje, które w ogóle są wszystkie w takim samym kolorze, praktycznie jednolite. Są w kolorach fioletowo-niebieskich i białych, także no dla mnie jest to trochę dziwne, ale mam tutaj tak Teams, Discord, Zoom, Word i Librus.
I tak, wszystko sobie zainstalowałam. Mam Worda, dlatego że potrzebowałam, jak pani coś tam wysłała ostatnio na Teamsie, no to potrzebowałam to otworzyć w Wordzie, także no wiecie, potrzebne mi, bo nie mam tutaj jeszcze Chrome. Zainstalowałam to, bo ostatnio nie mogłam się zalogować na Teamsa z mojego telefonu z Safari i w ogóle, także to sobie zrobiłam. No i ostatnia aplikacja, nawet nie wiem, jak ją wymówić, pan mi polecił ją. Jeśli chodzi o ten telefon, mega wam polecam, ale jedyny minus tego telefonu, który ja zauważyłam, to jest to, że jest tylko jedno wejście i na przykład jak chcę w tym samym czasie słuchać muzyki i ładować telefonu, słuchać muzyki na słuchawkach i ładować telefonu, no to to się tego aktualnie nie da zrobić. Musicie najpierw naładować telefon, a dopiero później słuchać muzyki. No to jest jedyny problem i jedyny minus, który zauważam, bo jak poprzednio miałam iPhone 7, to on miał wejście osobno na słuchawki i osobno wejście na ładowanie, ale polecam wam ten telefon tryb portretowy, jest mega fajny, polecam wam i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!